Lordzie Vader. Halo, Lordzie Vader. Lordzie Vader. Lordzie Vader. Co? O, muszę panu coś pokazać. To naprawdę ważne. Pana to. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Gwiezdna Kawa na ławę. Dziś zaczniemy od czegoś dla kolekcjonerów ścigaczy, mianowicie ceny słynnego zaginionego od lat ścigacza Aniego, miejscowego chłopca, nadal rosną. Oddaję głos jednemu z naszych reporterów, który właśnie spotkał się z jednym z największych kolekcjonerów ścigaczy. Bob? Y, dziękuję B A osiem cztery pięć sześć osiem dwa jeden cztery pięć sześć dwa. Y, tutaj właśnie spotykamy się na Tatooine na żywo w domu jednego z największych kolekcjonerów ścigaczy w galaktyce, Flipsa Flapsa. Y, Flips, y, powiedz nam, jakie okazy możemy znaleźć w twojej kolekcji.
W mojej kolekcji możecie znaleźć niemal wszystkie ścigacze z słynnego już wyścigu Boonta Eve Classic. Większość z nich była niestety rozwalona, na szczęście.
E, Dobra, dobra, nikogo to nie obchodzi. Powiedz nam lepiej, jaką cenę dałbyś za zaginiony ścigacz Anakina Skywalkera?
To zależy, w jakim byłby stanie. Gdyby był w słabej kondycji, no to myślę, że cena by była tak w okolicach dwóch kredytów.
Dobra, cicho tam, e, ale gdyby był naprawiony w idealnej kondycji, to ile byś dał?
No, gdyby ktoś dostarczył go w idealnej kondycji, takiej, w jakiej był na wyścigu, to myślę, że cena mogłaby być tak w okolicach dwóch, trzech miliardów kredytów.
Co? No i to jest cena, słuchajcie, ten gość to jest psychopata, taką cenę zapłacić po prostu. Dobra, e, koniec, koniec tego, zabierzcie mnie stąd, e, nara. No, no, szturmowiec, niby nawet imienia nie masz, a się całkiem przydałeś.
Lordzie Vader, ale, ale ja mam imię, jestem...
No dobra, idziemy. E, Lordzie Vader, a, a w ogóle to gdzie jest ten ścigacz? Och, nie, no ty naprawdę nie wiesz, no przecież to oczywiste, że... E, e, szefie, czy, czy ty go zgubiłeś? Tak, ale spokojnie, wiem, kto może nam pomóc. Na Tatooine! No i jesteśmy. Stary sklep Watto. Jeśli ktoś może nam pomóc, to tylko on. A to trochę tu pusto. To
Za pusto. Wynoście się stąd, póki jeszcze możecie.
Cicho, Menel. Szefie, to nie Menel, to mędrzec. Zaraz powie nam jakąś straszną prawdę w stylu Watto nie żyje, a jego duch nawiedza to miejsce.
Watto nie żyje, a jego duch nawiedza to miejsce. Ej!
Słuchaj, Menel, nie wierzę w te twoje bajeczki.
Głupcze, już jesteś stracony. O, sorry.
Jak można mieć taki dzwonek?
Halo? Siema, Menel, mówi Łato.
O, o, szybko.
<laughs> No, jutro wracam z tego urlopu, no to może byś tam posprzątał trochę w sklepie, co? To ci dam tam ze dwa kredyty na jakieś papierosy, może jakieś piwo. To pomyłka. No, co, coś przerywa chyba.
Szukam ścigacza Skywalkera.
Ani? Mały Ani?
Daruj sobie tę gadkę, co? Nie pomogę ci z żadnymi dłużnikami i nic takiego. Mów, gdzie jest ścigacz.
Co tak agresywnie, co? Zluzuj porty.
Mów!
No tak. Słuchaj, on nie jest już mój. Sprzedałem go.
Sprzedałeś?
Lata temu. <laughs> Wybacz, Ani, ale biznes jest biznes. <laughs> Kupił go farmer Wilgoci. Sral. Tak, to chyba był Sral.
Znowu to samo!
<laughs> Przegryw.
Mów, gdzie on jest! No mów!
Na farmie Srala. Przysięgam.
O! Żebyś mi tu nie kłamał! Twoja kolej.
Na farmę Srala.
Ty jesteś Sral?
Ano?
My pościgacz.
Porozmawiajmy w środku.
Mów!
Jawowie. Porwali go.
Łżesz!
To wszystko prawda. Twój ścigacz, on przepadł.
Słuchaj, no starcze. Znajdę go, choćby miało mi to zająć milion lat.
Dobra, co się drzesz? Mm.
Szefie, nie zostawiaj mnie tu!
Zaraz, zaraz. Ścigacz! <laughs> Haha, wiedziałem, że cię znajdę. Ale kurde, trochę już tu chyba leżysz, co? Mam nadzieję, że odpalisz. Rusz się, złomie! Ścigacz? Nie odchodź, ścigacz. Wszystko będzie do...
Ja otworzę. Lordzie Vader, co pan zrobił?
Ja zabiłem ich! Zabiłem ich wszystkich! I nie tylko mężczyzn, ale kobiety i dzieci również! Są jak zwierzęta, więc zarżnąłem ich jak zwierzęta! Nienawidzę ich!
Wow, to z mema.
Ach, ścigacz, stary druhu. Służyłeś mi wiernie przez te wszystkie lata. Au!
Zabrakło mi sił, by cię ocalić, ścigacz. Zabrakło mi sił. Tęsknię. Tak bardzo.
Lordzie Vader, w sensie, bo, bo nie żeby coś, ale no ten ścigacz to maszyna jest. I, i w dodatku sam ją pan zbudował, jak miał pan jakieś, jakieś, nie wiem, jakieś dziesięć lat. Więc no myślę, że nie byłoby dla pana większym problemem, żeby po prostu...
Cofnąć się w czasie i ukraść go dziesięcioletniemu mnie?
Nie, no, naprawić. Po, po prostu naprawić.
Szturmowiec, właśnie wpadłem na świetny pomysł. Po prostu naprawię ścigacz. <laughs> O, bierzmy się do roboty.
Ale...
Szturmowiec! Hono tutaj!
Co tam, szefie?
Ścigacz ogłaszam za naprawiony!
Wow, szybko poszło.
No ba, pozostało tylko włączyć silnik i krzyknąć dwa razy to działa.
E, tylko szefie, bo tu coś chyba niepodłączone jest.
Cicho tam, psujesz wielki moment. Uff, no to lecimy. To działa! To działa!
E, ale może da radę opchnąć za te dwa kredyty.